Cześć i witam Cię w kolejnej mikrolekcji. Dzisiaj dalej jesteśmy w tematach podatkowych, a dzisiejszym naszym tematem jest P I T dla młodych. P I T dla młodych, czyli tak naprawdę ulga, która pozwala osobom do dwudziestego szóstego roku życia nie płacić podatku dochodowego, e, podatku P I T. Tylko pytanie, czego ona dotyczy, bo nie dotyczy wszystkich, e, przychodów. Jeżeli chodzi o ulgę, e, P I T, właśnie P I T zerowy, P I T dla młodych, te, w ten sposób określaną, dotyczy to przychodów, e, ze stosunku pracy, pracy nakładczej czy spółdzielczego stosunku pracy, czyli po prostu, e, pracując na etacie możemy wykorzystać tą ulgę, czyli pracodawca nie będzie nam potrącał podatku P I T, e, czyli tak naprawdę, e, otrzymamy więcej wynagrodzenia, jeżeli jesteśmy jakby stosunkowo od kwoty brutto, e, ta kwota netto będzie wyższa niż w sytuacji, gdy mamy więcej niż dwadzieścia sześć lat, e, życia. I dotyczy również, e, umów zlecenia, ale wyłącznie w sytuacji, gdy kwota uzyskanego w ten sposób dochodu nie przekracza osiemdziesięciu pięciu tysięcy pięćset dwudziestu ośmiu złotych, czyli tak naprawdę pierwszego progu podatkowego. Jeżeli zarobimy więcej, no to nie będziemy mogli z ulgi skorzystać. I do końca dwa tysiące dwudziestego roku, e, P I T dla młodych był, e, jakby ograniczony wyłącznie dla tych, e, przychodów, czyli na przykład gdy byliśmy praktykantem i uzyskiwaliśmy z takiej praktyki absolwenckiej, która jest, em, która wynika z przepisów o praktykach absolwenckich, czy na przykład, e, byliśmy na stażu uczniowskim na mocy przepisów, e, prawa oświatowego, to wówczas nie mogliśmy skorzystać z P I T-u na mo-, dla młodych. E, przepisy, które weszły pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, rozszerzyły katalog s-, e, stosowania tej ulgi również na te obszary. E, jeżeli chodzi o to, co nie podlega, e, zwolnieniu w ramach, e, P I T dla młodych, no to są to na przykład umowy o dzieło, czy wszelkiego typu zasiłki, ale też dzie-, prowadzenie działalności gospodarczej. Czyli jeżeli nie masz dwudziestu sześciu lat i prowadzisz działalność gospodarczą, to nie możesz, e, również, e, skorzystać w opodatkowaniu tej działalności, e, ze zwolnienia. E, Jeżeli chodzi o to, y, w-, czy można na przykład nie korzystać z ulgi P I T dla młodych, jak najbardziej można. Wówczas należy złożyć taki pisemny wniosek do pracodawcy, że po prostu nie chcemy, e, korzystać, e, z tego, uprzywilejowania w pewien sposób, czyli tej ulgi P I T-u dla młodych i wówczas pracodawca standardowo będzie potrącał podatek P I T od naszego wynagrodzenia. Oczywiście jeżeli na przykład zamierzamy, planujemy przekroczyć pierwszy próg podatkowy, no to wiadomo, że dla nas bardziej korzystne będzie zrezygnowanie i potrącanie tych zaliczek już na bieżąco, zanim jeszcze przekroczymy pierwszy próg podatkowy. Jeżeli e, zaczynasz swoją przygodę z księgowością, chcesz również poznać e, metody, w jaki sposób rozliczamy działalność gospodarczą w oparciu o podatkową książkę przychodów i rozchodów i oglądasz ten film przed trzeciego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, to nie zapomnij, że właśnie do trzeciego marca do godziny dwudziestej pierwszej trwają zapisy na szkola księgowości kropka p l łamane przez P K P I R, czyli podatkową książkę przychodów i rozchodów. I na tej stronie możesz zapisać się do programu Podatkowa Książka Przychodów i Rozchodów w praktyce, w której uczę Cię, w jaki sposób prowadzić książkę przychodów i rozchodów aż w trzech najbardziej popularnych programach księgowych. Do zobaczenia w kolejnej mikrolekcji, no i oczywiście na kursie.